I heard about you long before we met. You're winsome and you're young, at least that's what they said. Underneath your glitter and your gold, you can't deny the fact that you are growing old. You have a thousand eyes that never fall asleep. Someday I will leave you when I've had enough of your beauty.
Jak się czujesz? Zestresowana? Za 5 godzin będziemy już małżeństwo.
Jezu, jak ty pięknie wyglądasz!
Wasze wspólne życie nie będzie składało się tylko z samych cudownych chwil. Jak wszyscy wiemy, w trakcie będzie różnie. Dlatego życzymy Wam zrozumienia, wytrwałości,
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego.
wyrozumiałości, szacunku i oczywiście miłości.
Wspólnego życia.
Błogosławię Was na nową wspólną drogę życia.
Czyli teraz wy zostajecie, bo zrobimy też wspólne zdjęcie z panami.
Żebyście się kochali, ale przede wszystkim też przyjaźnili.
Bardzo szczęśliwa, że spotkaliście właśnie siebie, że mój ulubiony i właściwie jedyny brat ma tak wspaniałą siostrę. Przepraszam.
Okej, masz mikrofon? A dobra, w porządku to. Lecimy. Powiem ci na starcie, ale nie do mnie, do Kornelii. Że łobuz kocha najbardziej.
Wait, we found a place safe. All on our own, we've come so far, but you've always been my home. I know it's dark, 'cause one of us is letting go.
Michał, czy to prawda, że Kornelia to jest zbuntowany anioł?
Po co ci kapusta, kiedy takie usta mówią twoje imię? Taka seniorita, że ja nie mam pytań i to minie, minie. Dolares, miliones, oddam ci dolores. Mam większe cojones od wszystkich amatores.
Ostatnie 5 godzin kawalerstwa w moim życiu. Uff, dobra.